T V Okazje. Twój wybór. Twoja okazja.
Chcesz tak wyglądać? Zostań z nami i dowiedz się, jak to zrobić.
Co jest nie tak z Twoim obecnym treningiem?
W ogóle nie ćwiczysz? Dlaczego? Brak ci czasu? Jesteś zbyt zajęty?
Przedstawiamy urządzenie Multigym. Wystarczy dziesięciominutowy trening całego ciała, podczas którego zaangażujesz wiele partii mięśniowych jednocześnie i spalisz nawet trzy razy więcej kalorii niż podczas innych treningów.
Wyniki niezależnych testów Multigym są zaskakujące. Takich rezultatów nie widziałem podczas mojego dwudziestoletniego doświadczenia trenerskiego. Nawet piętnaście kilogramów mniej w zaledwie osiem tygodni.
To zdumiewające. Zredukowałam jedenaście procent tkanki tłuszczowej, straciłam piętnaście kilogramów i piętnaście centymetrów w talii.
Z Multigym straciłem zbędne kilogramy, wyrzeźbiłem mięśnie i czuję się świetnie.
Tradycyjne maszyny na siłowni ćwiczą jedną partię ciała. Kompleksowy trening zajmuje dużo czasu. Multigym wykorzystuje technologię płynności treningu, która umożliwia przejście od jednego ćwiczenia do drugiego w kilka sekund. Dodatkowo działa od góry do dołu, zapewniając stały opór, dzięki czemu zyskujesz dwukrotnie większy przyrost mięśni w czasie o połowę krótszym. Urządzenie wyposażone jest w linkę oporową do modelowania nóg oraz podniesienia i ujędrnienia pośladków. Zobacz, jak Multigym może zastąpić całą siłownię, oferując Ci ponad sto ćwiczeń, abyś jak najszybciej cieszył się efektami.
Zrzuciłam jedenaście kilogramów, czuję się wspaniale, wyrzeźbiłam mięśnie, jestem szczupła, w końcu mam ciało, o którym od zawsze marzyłam i czuję się silniejsza.
Urządzenie ma dziewięć poziomów oporu. Jest doskonałe dla osób w każdym wieku, niezależnie od kondycji. Kiedy skończysz, łatwo je złożysz i bez problemu przechowasz. Zostań z nami, a pokażemy Ci maszynę, której szukałeś. Nazywa się Multigym.
Witajcie, jestem Andy Tyllis.
A ja Mark Hareri.
Teraz bardziej niż kiedykolwiek wcześniej wszyscy chcemy być zdrowi i w dobrej formie. Wiem jednak, jak ciężko jest znaleźć czas i motywację do ćwiczeń.
Nie wspominając o tym, że kiedy masz nadwagę, nie zawsze czujesz się i wyglądasz tak, jakbyś chciał.
Dlatego cieszymy się, mogąc zaprezentować Multigym. To nowy sposób, abyś schudł i osiągnął doskonałą kondycję poprzez zmaksymalizowanie rezultatów ćwiczeń.
Spójrzcie na ten płynny ruch. Widzicie, jak Lauren zręcznie przechodzi od jednego ćwiczenia do drugiego?
To wszystko zasługa technologii płynności treningu. Kąt ustawienia szyn, ławki oraz własny ciężar ciała to doskonałe połączenie, które zapewnia równomierny opór.
Zwiększ go, zmieniając kąt nachylenia ławki. Mniej powtórzeń przy wyższym nachyleniu zbuduje mięśnie.
A więcej powtórzeń przy niższym nachyleniu ławki to świetna opcja dla osób początkujących oraz tych, którzy marzą o szczupłej sylwetce. W przeciwieństwie do maszyn na siłowni, które zapewniają opór tylko w jednym kierunku, Multigym zapewnia płynny i stały opór podczas całego ruchu, zarówno w górę, jak i w dół. Jest to podstawa treningu ekscentrycznego, który zapewnia dwa razy większy przyrost mięśni w o połowę krótszym czasie. To twój sposób na osiągnięcie wymarzonej sylwetki w szybkim tempie.
Od ponad trzydziestu lat pracuję w szeroko rozumianej branży fitness. Najbardziej lubię Multigym za to, że zmusza mięśnie do ruchu ekscentrycznego. Wykorzystując ciężar Twojego ciała, Multigym wydłuża mięśnie podczas ćwiczeń. Nietłuszczone i silne mięśnie spalają więcej kalorii w ciągu dnia, nawet podczas snu. W domowym zaciszu Multigym daje Ci szansę, abyś pracował nad swoim ciałem mądrzej, zbudował silne mięśnie oraz spalił nadmiar tłuszczu. Już po trzech dniach ćwiczeń na Multigym zauważyłem różnicę w sylwetce. Zacząłem gubić pierwsze kilogramy. Wraz z utratą wagi poprawiła się też rzeźba mięśni, co zmotywowało mnie do dalszej pracy. Ostatecznie udało mi się schudnąć piętnaście kilogramów dzięki Multigym.
Ławka Chada jest ustawiona w pozycji dla zaawansowanych. Zobacz, jak Chad pracuje jednocześnie nad klatką piersiową i brzuchem. Jedna drobna zmiana wystarczy, abyś zaczął ćwiczyć wznosy bokiem, angażując zewnętrzne mięśnie klatki piersiowej, następnie wewnętrzne, a także plecy. To bardzo ważne dla poprawnej postawy w każdym wieku. To jedna z moich ulubionych serii. Możesz przejść od jednego ćwiczenia do drugiego w zaledwie kilka sekund. Taka metoda ćwiczeń zapewnia silniejsze mięśnie, szybszą regenerację i przyspieszony metabolizm.
Dzięki Multigym szybko zrzuciłam zbędne kilogramy, bo to urządzenie wielofunkcyjne. Możesz natychmiast zmienić jedno ćwiczenie w drugie, bez czekania, aż inna maszyna się zwolni. Mogę zrobić trening całego ciała w krótkim czasie i dzięki temu chudnę tyle, ile chcę.
Z Multigym trening jest szybki i łatwy. Umożliwia wykonanie różnorodnych ćwiczeń, które angażują całe ciało. Dzięki Multigym w końcu podobam się sobie, kiedy patrzę w lustro. Naprawdę lubię to, co widzę.
Linka oporowa to nieodłączny element Multigym. Zobacz, jak łatwo Klaudia ćwiczy pilates, a także angażuje mięśnie nóg. Wyrzeźbisz, wymodelujesz i ujędrnisz pośladki, wysmuklisz biodra i uda oraz zmniejszysz widoczność celulitu. Spójrz, jak Lauren pracuje nad wysmukleniem swoich nóg. To najlepsze ćwiczenie na dolną partię ciała, ale wykonywanie go bez asysty może obciążyć kolana, a większość osób niestety robi je nieprawidłowo. Teraz Lauren intensywnie pracuje nad pośladkami i nogami, a także wzmacnia mięśnie głębokie. Spali ponad trzysta kalorii w zaledwie piętnaście minut. Praca nad tymi partiami mięśniowymi i trening cardio na siłowni zajęłoby pięć godzin.
To długo. Z Multigym zrobisz świetny trening cardio. Wiosłuj w pozycji siedzącej, pracując nad plecami, klatką piersiową, ramionami i mięśniami głębokimi, a spalisz nawet czterysta kalorii. To lepsze niż bieganie, bez obciążania stawów, kolan i pleców. Dzięki Multigym jednocześnie spalisz kalorie, wzmocnisz mięśnie i wymodelujesz sylwetkę. Trenując całe ciało osiągniesz lepsze rezultaty w krótszym czasie. T V Okazje. Twój wybór. Twoja okazja.